Please make some noise as we welcome our visitors, Fulham, and your Everton.
Z liverpoolskiego Goodison Park witamy bardzo serdecznie wszystkich fanów nie tylko angielskiej piłki i zapraszamy na naszą relację z dzisiejszego meczu.
The Toffee Men line up as follows.
Specjalnie dla Państwa przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Number one, Jordan Pickford.
Zapraszamy serdecznie do wspólnego oglądania meczu w ramach rozgrywek Premier League.
Number twenty-three, Seamus Coleman.
Everton zmierzy się z Fulham.
Number thirteen, Yerry Mina.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek.
Number two, James Tarkowski.
Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
Number twenty-seven, Idrissa Gueye. Number seventeen, Alex Iwobi. Number sixteen, Abdoulaye Doucouré. Number seven, Dwight McNeil.
Zobaczmy, jak dziś wygląda skład The Toffees. Trener postawił chyba na tradycyjne jeden cztery pięć jeden, Jacku.
Na to wygląda. Zaryzykowałbym twierdzenie, że to strategia, o ile nie ofensywna, to przynajmniej mająca na celu kontrolę boiskowych wydarzeń. Zakładam, że trójka środkowych pomocników będzie tu chciała zdominować rozgrywanie z pomocą dwóch szerzej ustawionych, włączających się do ofensywy i obsługujących napastnika skrzydłowych.
Tak wygląda zestawienie gości na ten mecz. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
Thank you for attending Goodison Park. Enjoy the match.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. James Tarkowski. No nie do końca ten wślizg mu wyszedł. Sędzia chyba sięgnie tu po żółtą kartkę. Sędzia nie ma wyjścia i sięga po żółty kartonik. Ale mnie zastanawia ta gorąca głowa tak wcześnie w meczu. Teraz będzie się grało znacznie trudniej.
Faktycznie, to właściwie pierwsza taka wpadka. Każda następna może oznaczać dyskwalifikację, a przed nami praktycznie całe spotkanie.
Piłka do Doucouré. Przydałoby się to jednak lepiej wybić. I teraz z piłką Idrissa Gueye. No a teraz niepotrzebna strata piłki. Willian.
Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Były widoki, ale zamiast dobrej akcji ostatecznie mamy stratę piłki. Ależ ma miejsca przed sobą na skrzydle, chce to wykorzystać. Przerwa w grze. Sędzia dopatrzył się przewinienia. Będzie wolny. Jest tylko ostrzeżenie, a więc jeszcze tym razem mu się upiekło.
To prawda, ale każdy taki kolejny faul skończy się już kartką. Co do tego nie ma żadnych złudzeń.
Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. A teraz bramka! Pięknie nam to się zaczyna, proszę Państwa!
Obejrzyjmy to raz jeszcze. Znakomita centra, ładne złożenie się do strzału, instruktażowa główka. Tu po prostu musiała być bramka.
Fulham goal, scorer number eight, Harry Wilson.
Everton wznawia grę po utracie bramki. Na pewno będzie im teraz ciężej. Ma teraz sporo wolnego miejsca na skrzydle. Może teraz wyrównać? Ależ była okazja, ale nad wszystkim czuwał obrońca. Mitrovic. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Okazja może być groźnie. Aj, poprzeczka! Ale to jeszcze nie koniec akcji. Bramka! Ale szybko wyprowadzony kolejny cios. Czy po czymś takim przeciwnik może się jeszcze pozbierać?
Zobaczmy to jeszcze raz. Futbolówka trafiona głową wpada do siatki. Nie ma wątpliwości, nie każdy by potrafił coś takiego strzelić. Jutro niemało dzieciaków będzie próbowało to powtórzyć. My możemy jedynie pogratulować. Widzimy, jak zmartwiony jest menedżer, którego zespół zamiast próbować odrabiać straty, traci teraz kolejną bramkę i bodaj wszelkie już szanse na korzystny wynik.
Goal for Fulham, number eighteen, Andreas Pereira.
dwa do zera. Gramy dalej.
Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. Uwaga, będzie okazja! Ależ to była teraz bomba! Ależ niewiele zabrakło.
Goście całkowicie zdominowali posiadanie i wynik odzwierciedla ich dominującą pozycję na boisku. Rzeczywiście gra się im tu dziś dobrze i mają sporo możliwości rozegrania, a to przekłada się na skuteczne ataki. No i na bramki.
Niestety dla nich to jest offside.
Ech, szkoda, że to podanie nie nastąpiło kapkę później, bo wtedy udałoby się uniknąć pozycji spalonej. Może wyciągną z tego wnioski.
Calvert-Lewin. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. No, myślałem, że może tu być gol, ale świetna była ta interwencja.
Tomku, jedno ci powiem, nadal nie mogę uwierzyć, że nie ma gola. Ta interwencja pierwsza klasa, a raczej klasa światowa.
Piłka w prezencie. Próbuje indywidualnej akcji. Co z tego wyniknie? Jacku, powiedzieć, że nie wyszła gospodarzom ta pierwsza połowa, to nic nie...
Zrobiło się teraz groźnie.
Decyduje się na strzał. Wyczuł intencję, blokuje. Teraz z rogu na jedenasty metr. Źle, nie oddalił zagrożenia. Cudowne zachowanie w obronie. Bramka wisiała w powietrzu. Reed. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji. Ależ teraz zagranie w uliczkę. Bez wątpienia było przewinienie. Będzie rzut wolny. W ekipie Evertonu dojdzie teraz do zmiany. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej. Mitrovic. Piłka chodzi sobie między nimi spokojnie, jak po sznurku, a czas płynie. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Aj, aj, aj! Sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Davis. Odzyskana piłka.
Will the owner of the blue car registration B G oh four D O M please return to your vehicle?
Zobaczmy, co dalej. Dobrze odebrana piłka. Rywale zaczną z autu.
Your lights are on.
Reed. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Niesamowita okazja! To miał być precyzyjny, plasowany strzał. A wyszło jak wyszło.
Trochę przekombinował. Pomysł był całkiem niezły, zabrakło precyzji, zadecydowało ułożenie stopy.
Substitution for Everton. Coming off the pitch, number nine, Dominic Calvert-Lewin, to
Piłka poszła nie w tę stronę, no i okazja stracona.
W sztabie Evertonu wszystko gotowe do zmiany.
be replaced by number twenty, Neal Maupay.
To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. No i drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Aleksandar Mitrovic.
Teraz poszedł, jest za obrońcami.
Substitution for Fulham.
Ależ znakomicie teraz broni bramkarz.
Coming off the pitch, number thirteen, Phil Ward.
Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Coming onto the pitch, number forty-one, Issa Diop.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Substitution for Everton.
Nowy zawodnik już gotowy do gry.
Coming off the pitch, number twenty-seven, Idrissa Gueye.
Czy wpłynie na wynik meczu?
Coming onto the pitch, number thirty-seven, James Garner.
Szybkie wykonanie, mamy krótkie rozegranie. Co znaczy dobre ustawienie? Nie ma bramki. Radzi sobie teraz z obroną. No tak, decyzja sędziowska może być tylko jedna. Karny. I gol! Pewny strzał. Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Raz jeszcze spójrzmy na tę bramkę z rzutu karnego. Wysokiej klasy wykończenie, trzeba przyznać. Niby od niechcenia, a piłka pyk pada po ziemi przy słupku. Klasa! Reakcja menedżera mówi sama za siebie. Plan zrealizowany z nawiązką, może sobie pogratulować.
Fulham goal, scorer number nine, Aleksandar Mitrovic.
Zrobił nam się mecz do jednej bramki, choć można też powiedzieć, że bramek mamy tutaj multum. Fani chcą oddania strzału. Mógł to strzelić, ale piłka mija bramkę. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania.
Weszliśmy w ostatnią fazę meczu, ale chyba nie mamy co spodziewać się jakichś specjalnych emocji. Miejscowa drużyna kompletnie dzisiaj zawiodła.
A to jeszcze nie koniec. Everton musi się przemęczyć do ostatniego gwizdka, choć te końcowe minuty już pewnie niczego nie zmienią. Everton jest dzisiaj zaledwie tłem dla rywala.
Świetne, prostopadłe podanie. Pewna interwencja, brawo. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Głęboka ta centra z narożnika. I teraz piłka w rękach bramkarza. Manor Solomon. Aleksandar Mitrovic. Dużo miejsca teraz z boku. Może tamtędy poprowadzić akcję. Ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie. Mamy doliczonych pięć minut. To jeszcze dość czasu, by przeprowadzić jedną, dwie akcje. Piłka znowu po ich stronie. Wychodzą z kontrą. Jest tam paru zawodników. Uwaga, wychodzi sam na sam. I mamy gola, proszę Państwa. Udało im się odrobić jedną bramkę, ale chyba już za późno, żeby coś tu ugrać.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
A więc mamy trzy do jednego.
Goal for Everton, number twenty, Neal Maupay.
Ostatni gwizdek, który oznacza porażkę drużyny gospodarzy.
Na pewno nie był to dobry występ ligowy tej drużyny.